Miłośników endodoncji zapraszamy na Międzynarodowy Kongres PulpFiction Global Endo. Spotkamy się w Krakowie w hotelu Best Western Premier od ósmego do jedenastego grudnia.
PulpFiction wypracował sobie niekwestionowaną pozycję wśród podobnych wydarzeń na świecie. Gorąco zapraszam do udziału w spotkaniu, które w tym roku będzie miało szczególny charakter ze względu na jego międzynarodową obsadę.
Swoją wiedzą podzielą się specjaliści endodonci z całego świata, skupieni wokół Europejskiej Federacji Towarzystw Mikrodentystycznych. Pierwsze dwa dni kongresu to sesja Global Endo. Poprowadzi ją profesor Seung-Cuk Kim. Nad programem naukowym kolejnych dwóch dni spotkania będą czuwali doktor Arnaldo Castellucci oraz doktor Francesco Maggiore. W programie kongresu wykłady, warsztaty endodontyczne i dobra zabawa. Zagra grupa Detox.
Zapewniam, że wszyscy uczestnicy będą mieli poczucie dobrze spędzonego czasu we wspaniałej świątecznej atmosferze pięknego Krakowa, a zdobyte wiadomości będą mogli wykorzystać w swojej pracy już od następnego dnia.
Szczegółowy program konferencji znaleźć można na stronie w w w kropka profident kropka p l.